Tak zwanego blerba na twoją książkę napisał Jacek Podsiadło, który jest od nas dużo starszy, bo urodził się w 1964 roku. I napisał tak. <clears throat> To jest książeczka kogoś, kto wychodził sobie rozum. Kogoś, kto przejrzał na oczy i nie uciekł na widok tego, co zobaczył. Książeczka piękna i cicha. Znajdziecie tu liczne opisy krajobrazu, dowiecie się, jaka pogoda była 10 lat temu i przypomni wam się trochę prawd, które kiedyś znaliście. Jacek Podsiadło jest, no, nie boję się tego porównania, twórcą, pisarzem trochę podobnym do ciebie, bo też jest osobny. On się trzyma gdzieś poza chyba tym całym światem literackim. Wręcz od niego ucieka i ma różnego rodzaju do niego uzasadnione zazwyczaj pretensje. I tak sobie myślę, powiedz nam, co ty czytasz z tego pokolenia, które od 3 lat reprezentujesz też jako pisarz?
Na pewno przeżyciem pokoleniowym dla mnie była lektura Brulionu pod koniec lat 80., czyli właściwie były to te lata 87-88, kiedy po raz pierwszy czytałem wiersze Świetlickiego czy Podsiadły, po raz pierwszy czytałem prozę Emanueli Gretkowskiej czy Andrzeja Stasiuka. To był na pewno haust świeżego powietrza w tamtych latach, ale były to czasy, które prowadziły mnie w inną stronę, raczej prowadziły mnie w stronę uprawiania krytyki literackiej albo bycia redaktorem. Czyli rozwijałem w sobie wtedy ten tak zwany umysł krytyczny, a po to, żeby pisać, musiałem ten umysł w sobie wygasić. Musiałem nauczyć się omijać instynkt oceny, instynkt stawiania czegoś ponad coś innego i to mi pozwoliło dopiero pisać prozę jako sztukę, wyzwolić się z tej oceny. Myślę, że to jest bardzo ważny proces wewnętrzny, który zabrał mi wiele lat i cieszę się bardzo z tego, że on mi się powiódł, bo życie z wewnętrznym krytykiem jest trudne. Być może są ludzie, którzy uprawiają krytykę sztuki, czy krytykę literatury, czy krytykę filozofii, czy dowolną profesję taką krytyczną uprawiają. Być może są ludzie, którzy są w stanie osiągnąć to w tym zawodzie pewną homeostazę, ale moim zdaniem w niego jest zawsze wpisane Nieusatysfakcjonowanie. Człowiek zawsze myśli, że jeszcze mógłby więcej książek przeczytać, które stworzyłyby mu kontekst do tego, żeby zabrać głos samemu. Właściwie tam nie ma końca zdobywaniu materiału, od którego można się odbić. Tak trochę jest z filozofami też, że filozofia stała się sztuką komentowania tekstów i sztuką produkowania mistrzowskich przypisów. Jest sztuką zderzania różnych tekstów, a osoba autora zawsze pozostaje trochę w tle. Dlatego myślę, że dla mnie samego humanistyka nie była miejscem, w którym mógłbym osiągnąć szczęście, a pisanie prozy takiej, jaką piszę od kilku lat, zdecydowanie mi to szczęście daje.
A